W głębi wilgotnego lasu, na martwych gałęziach i spróchniałych pniach pojawia się czasami dziwny, galaretowaty twór. Jego struktura pofałdowana, taka, przypomina coś jakby mózg. Ale to nie mózg oczywiście, to grzyb trzęsak pomarańczowo-żółty, który zaskakuje nie tylko swoim wyróżniającym się na tle zimowego lasu wyglądem, ponieważ ten kolor pomarańczowo-żółty bardzo wyróżnia się na tle brązowych liści, ale także posiada niezwykłą strategię przetrwania. Generalnie, jak wiemy, grzyby swoimi strzępkami wnikają w materię, czy to drzewa, czy gałęzie, i za pomocą enzymów rozkładają ligninę i celulozę. Ale to nie trzęsak. Trzęsak przyjął zupełnie inną strategię, a mianowicie wyspecjalizował się w pasożytnictwie. Podobnie jak jemioła na roślinach, tak trzęsak swoimi strzępkami wnika w ofiarę, którą jest skórnik szorstki, i za pomocą tego właśnie grzyba wykonuje całą brudną robotę, to znaczy skórnik martwi, trawi tą materię organiczną, rozkłada ją i przekształca w substancje odżywcze, a trzęsak przenika do skrzybni skórnika i przejmuje gotowe zasoby. Można powiedzieć, że to taki biologiczny haker, który wykorzystuje cudzy system do własnych celów. Trzęsak ma jeszcze jedną unikalną zdolność. Gdy warunki stają się niesprzyjające, kiedy wilgoci robi się coraz mniej, spada temperatura, zamiast obumrzeć, przechodzi w stan anabiozy. Wysycha, zmienia się w cienką, niemal niewidoczną błonkę i przez tygodnie, a nawet miesiące pozostaje w uśpieniu, czekając na deszcz. A gdy pojawi się wilgoć, w ciągu zaledwie kilku godzin wraca do życia, odzyskując swoją galaretowatą strukturę. Jako pasożyt nie zabija swojego żywiciela. Jak widzicie, ten niepozorny grzyb To niesamowicie wyspecjalizowany organizm. To pasożyt, który nie wyniszcza swojego żywiciela, lecz sprytnie z niego korzysta, ponieważ sam nie trawi drewna, wnika do innego grzyba i przyjmuje jego zasoby, oszczędzając energię. Gdy są niesprzyjające warunki pogodowe, wysycha niemal do zera, a przy pierwszych kroplach deszczu powstaje niczym feniks z popiołów. Ten grzyb wykształcił naprawdę niesamowite przystosowania, żeby przetrwać mimo niesprzyjających warunków.